Dzień dobry, dzień dobry. Partnerem dzisiejszego odcinka jest motoryzacyjna hurtownia deler kropka p l. Tak więc jak potrzebujecie części do swojego samochodu, wchodzicie na stronę deler kropka p l, wybieracie sobie asortyment, cokolwiek, hamulce, yy, oleje, płyny eksploatacyjne, tematy zawieszeniowe. Wszystko wrzucacie do koszyka, wbijacie hasło motokuncik i macie siedem procent rabatu. Wysyłacie zamówienie i na drugi dzień macie części do swojego samochodu. A w dzisiejszym odcinku niecodzienna sytuacja w A C S-ie. Zapraszam serdecznie do oglądania odcinka.
Dzień dobry panu, moje nazwisko Kunc. Ja dzwonię w sprawie Peugeota trzysta siedem, który państwo macie na Otomoto. Czy to jest aktualne jeszcze?
Słuchajcie, zostaliśmy właścicielem francuskiej motoryzacji. PEUGEOT. Był na kanale Citroën? Był. Był na kanale, y, było Renault? Było. Dzisiaj jest PEUGEOT. Kupiliśmy Peugeota do warsztatu. Jest to taki samochód do zadań specjalnych. Szykujemy się do remontu, tak więc będziemy przewozić kafelki, będziemy przewozić różne materiały budowlane, inne tego typu rzeczy. Jak szukaliśmy taki pojazd, to najważniejsze było to, żeby samochód był z automatyczną skrzynią biegów, ponieważ szefowa kiedyś miała bardzo y, poważną kontuzję lewej nogi i nie bardzo może jeździć samochodami z manualną skrzynią biegów. Tak więc staliśmy się posiadaczem francuskiego cudu z automatyczną skrzynią biegów. No dobrze, może Wam pokażę, jak ten samochód wygląda. Słuchajcie, no blacharsko, yy, podniesiemy go na podnośnik, to sobie zobaczycie. W środku wygląda tak. No co, automatyczna skrzynia biegów, fotele w bardzo dobrym stanie, samochód ma przejechane prawie trzysta tysięcy kilometrów. E, tak naprawdę w tym aucie wszystko działa, jest nawet pa- panoramiczny dach, podsufitka trochę wisi, ale z tego nie będziemy korzystać. Ten samochód ma po prostu konkretne przeznaczenie i dlatego tutaj jakoś nie wnikaliśmy w jakieś szczegóły. Najważniejsze dla nas, y, najważniejszy dla nas jest stan techniczny, aczkolwiek y, podniesiemy go na podnośnik i Kamil Wam pokaże, co znaleźliśmy i co będziemy tutaj wymieniać. Tak wygląda z tyłu. Siedzenia można całkowicie wyrzucić i tym sposobem mamy bardzo dużą przestrzeń bagażową. Możemy też się wybrać na wycieczkę z całym zespołem A C S na przykład. Tak, tutaj mamy to samo co w Renówce, stolik, coś tam, tak jest. Nie wiem, czy tu są schowki. Nie, tu akurat nie ma. Z tych schowków najbardziej to słynie Renówka. W Peugeotach jest, to, jest tego mniej, ale nie o schowki chodzi.
A tak wygląda bagażniczek. Proszę. O. Tak to wygląda. Yy, także jak te fotele wyjmiemy, to mamy bardzo dużą przestrzeń bagażową. Tutaj yy, pod spodem nic nie ma. Tu mamy uchwyt do koła zapasowego. Odkręcamy, koło zapasowe yy, wypada. Kamil, pan, yy, Kamil wam powie, jak będzie na podnośniku, co się stało tutaj podczas oględzin. No ale tak bywa. Jest to stary samochód, więc różne rzeczy mogą się zdarzyć. To co? Wjeżdżamy na podnośnik.
Najpierw pokażemy Wam pod maseczką, jak wygląda. Tutaj jest pyk, trzpień. O. No i tak to wygląda. Delikatny wyciek jest, ale to bardziej zobaczycie od spodu, ale tu już widać, tu z pokrywy zaworów. <clears throat> A tak to no całkiem w porządku. No wiadomo, tu pasek trochę wyślizgany. Będzie można pomyśleć o nim. Poduszka w porządku. Nawet tak wygląda, jakby była wymieniana całkiem niedawno. No dobra, no płyn jest. Ty, w sumie nie wiem, czy sprawdziliśmy poziom oleju. Zaraz zobaczymy. O! No, można by z pół literka dolać. Chyba że będziemy wymieniać w ogóle. Chyba będziemy wymieniać i tak czy siak. No, także tak. No to tutaj, no wiadomo, no. Później jak już będziemy robić przy tym aucie, to wypadałoby zdjąć tą osłonę, zobaczyć, w jakim stanie jest pasek <clears throat> rozrządu. No i dobra. To lecimy w górę. No to najważniejsze, jeśli chodzi o tą blacharkę, to tutaj ten próg z zewnątrz tak wygląda. Pan mówił, że kiedyś tu jakiś kamień czy coś było najechane i nigdy tego nie naprawiał. No ale co najważniejsze, od środka to wygląda tak. Można go normalnie za te progi podnosić, nic się nie wgniata, także to jest najważniejsze. Z takich rzeczy do roboty, no to łącznik tu puka, na pewno hamulce przód i tył, no bo te tarcze są takie słabe. A, tu ten wyciek z tej pokrywy tam. O, zresztą tam zobaczymy, bo ja nie wiem, czy tam nie wchodzi od boku jakaś pompa wakuum może, czy coś tam. Ale to już się tam go porozbiera, to zobaczymy, no. W każdym razie tu jest ten wyciek. Tutaj jedna jeszcze rzecz. Osłona przegubu. Nie ma w ogóle opaski. No i tak to wygląda, także trzeba będzie tutaj na sam początek po prostu napakować smaru, zacisnąć dobrą opaskę i, i tyle. I będziemy jeździć. <clears throat> Co tu z tyłu? No z tyłu, nie wiem czy tu, o, tu widzicie tą tarczę.
No i tu koło trochę, trochę stoi, gorzej chodzi na pewno niż z tamtej strony, także myślę, że ten zacisk co najmniej też będzie do wymiany. Yy, tutaj a propos tego koła. Yy, coś nam w czasie jazdy zaczęło tutaj yy, pukać przy przyspieszaniu na jakichś nierównościach i wjechaliśmy jeszcze raz zobaczyć, co to może być. I okazało się, że tutaj mogło być trochę luźno. Zdjęliśmy to koło, żeby zobaczyć, jak w czasie jazdy będzie się to wszystko zachowywać i już nie pukało. Ale jak już próbowaliśmy to koło z powrotem zamontować, to pękła nam tu ta linka, która, na której to koło jest, się wysuwa. No, także albo będziemy musieli zobaczyć, czy takie coś w ogóle jest dostępne, ile to kosztuje, a jak nie, to może zdemontować i są firmy, które po prostu regenerują takie linki. Opony są z dwa tysiące czternastego roku, zimowe, także mimo, że tutaj ten bieżnik nawet okej wygląda, nie jest ani wyząbkowany, ani nic, ale no, no nie wypada jeździć na takich oponach, także będziemy musieli coś załatwić. Także jedziemy na jazdę testową.
Kamil za kierownicą.
A, bo tu jest manual.
Ja już samochodem jeździłem, tak więc wiem, jak to jeździ. Teraz Kamil sobie przetestuje. Jak? Pozycja za kierownicą, ale powiem, że jest lepsza pozycja za kierownicą niż była w Renault Scenic.
Ciekawe.
W Scenic ta kierownica tak była, jak w autobusie, a tu już jest tak po ludzku, powiem tak.
Tak? Aha. Ale jest chyba tylko góra-dół regulacja kierownicy.
Tak.
Kurde, ale ten przód wyrywa. Przednia napędówka.
No, no i troszeczkę słychać, jak popukuje ten przegub, ale ja myślę, że my też nie będziemy tym samochodem nie wiadomo jak jeździć, więc na razie po prostu zrobimy to na tą opaskę, tak jak powiedziałeś, damy smaru i tyle i trzeba po prostu delikatnie pamiętać, żeby z zakrętów nie, nie zasuwać.
No. No. No i ten łącznik stabilizatora też słychać.
No bo to jest nieprzyjemne to pukanie, nie?
No.
I hamulec, no bo wiesz, tam może go złapać i nie będzie koniec jazdy, ale te hamulce i tak są do roboty.
O. A przewody hamulcowe w super stanie.
No super, no ten próg trochę, widzisz, bo tam pan na kamień wjechał, to się wgniotło i tak zostawił, nie?
No tak.
Bo prawa strona jest idealna.
No. Tak.
I w miarę cicho jest, jak się jedzie, co?
No, no te wibracje są jakieś takie w tych okolicach tam, nie wiem, co to było, dziewięćdziesiąt, czy może wcześniej już. Zaraz zobaczymy zresztą. Klima chodzi.
Pan nawet nie wiedział, że ma składane lusterka.
Tak.
Ja przez przypadek coś tam nacisnąłem i się... A pan mówi, no nie wiedziałem. <laughs> Nie?
O.
Zaskoczony był. Jak pan to zrobił? <laughs> No.
Znaczy ja powiem Ci tak, porównując do y, Renówki, to tu jest tak bardziej, y, że tak powiem, nie jest futurystycznie jak w Renówce.
Aha.
Wiesz? No taki...
A z którego ona była roku?
Tamta? Nie pamiętam, dwa tysiące... Nie wiem, nie wiem, szczerze nie pamiętam. No tutaj mamy dwa zero benzynka, bez gazu, szesnaście zaworów. Z tego co tam się doczytałem, jeszcze nie patrzyłem w dowód rejestracyjny, bo tak naprawdę to szefowa tu wszystko ogarniała. My z Kamilem tak naprawdę sprawdziliśmy tylko W I N, no i stan techniczny, nie?
Aha.
I co? I staliśmy się posiadaczem y, Peugeota y, w wysokości pensji, jednej pensji z Biedronki. <laughs> I z tego co patrzyłem, to sto czterdzieści koni.
No tak. No nie jest to szatan, ale no też nie ma biedy, no jakoś tam reaguje.
A jak ta skrzynia biegów?
Dobrze.
Ma tam jakieś takie minimalne coś, nie? Zastanawiam się nad wymianą oleju w tej skrzyni, czy ryzykować, czy nie.
Ja zobaczę. A jest jakiś kickdown.
Jest! Człowieku, Kamil, kurna!
Nie no, to powiem ci, z tym kickdownem to nawet idzie, no.
Ale inaczej się prowadzi auto z przednim napędem, bo widziałem, tam ci kierownicę powyrywało, trzeba uważać.
Tak, tak. No.
To trzeba uważać.
No.
To nie jest tylny napęd.
Jest, no, no jest inaczej. O, pod górkę sobie zredukował.
Bord komputer jest, kurde, takie rzeczy. Przycisk tego, kontroli trakcji można wyłączyć i można palić gumę, nie?
He. O.
Tempomat.
Ale to już się tymi guzikami to na spokojnie pobawimy.
Znaczy dużo jest, dużo tych tu przełączników różnych rzeczy jest, nie? O, widzisz inaczej, nie? W zakręcie tą kierownicą, to nie...
No, no, no. No trzeba trzymać ją cały czas, a jednak...
Tak, tak, bo ona zaraz się prostuje po prostu.
I jak ją puścisz, to od razu się prostuje, a jednak, jednak tył napęd to jest, te zakręty to jest klasa sama w sobie, no.
Tak.
Nie ma co mówić.
No ale tym można wjechać w błoto, można przewieźć właśnie jakąś trelinkę, jakieś rzeczy.
No. O.
No w takim celu kupiliśmy ten samochód między innymi.
No tak, tak.
I między innymi, żeby też yy, można było, nie wiem, każdy z nas mógł wsiąść i po prostu ciach, pojechać, nie? I tak z dwojga złego może dobrze, że nie ma tego gazu, nie? Bo to też nie będziemy tego samochodu.
Dobrze, bardzo dobrze, bo dodatkowe jakieś koszty by były.
A my tego auta też nie będziemy używać jakoś nie wiadomo jak, więc tam się od czasu do czasu go zatankuje i tyle.
A... E, powiem ci, że z pozycji kierowcy to tych drgań nawet jakoś nie czuć. To bardziej jako, jako pasażer czułem, a teraz to prawie w ogóle.
Wiesz co, moim zdaniem to te drgania mogą być też od tego koła tylnego.
Aha.
On po prostu trzyma i te drgania przez yy, tarczę hamulcową.
No, no naprawdę, jako kierowca to, to nie czuję.
Radio gra.
Tak.
O, widzisz, dohamował.
Tarczę nawet z tyłu ma. Myślałem, że bębny będą.
No, no to już jest coś, nie?
O.
Taki, mnie się tam podoba ten samochód.
O.
<laughs>
Przeglądzik do końca sierpnia.
Tak jest. O C za paczkę, y, za y, ten, za... Y, kurde, jak się nazywa, jak jest paczkowane papierosy po dziesięć?
Rakieta?
Rakieta?
Nie.
Kurno, dobra. <laughs> Za wagon, o!
Wagon?
Tak, O C za wagon tych papierosów. No to co, człowiek. O, widzę, chcesz dalej się przejechać. Podoba się.
To się zawróci.
Podoba się, co?
No fajny w sumie samochód. Powiem ci, za taką cenę.
No właśnie, nie?
Jakieś tam porobić te mankamenty i...
Znaczy wiesz co, no co, w poniedziałek robię po prostu listę części. Wchodzimy na deler kropka p l i składamy zamówienie. I tyle, no. Także tu nie ma co, wiesz, na co czekać, nie?
No.
Jestem ciekaw, jak tam pasek rozrządu, w jakim się stanie, nie?
No właśnie, to ciekawe, nie?
Znaczy, tego na razie nie zamawiam, bo po, po prostu trzeba najpierw to zobaczyć, w jakim jest stanie.
No tak, tak.
No jak będzie trzeba, to kupimy i się to zrobi, nie?
O.
I tyle. No i tą linkę trzeba by też ogarnąć. To zobaczymy, trzeba wpisać w wujka Google i się dowiedzieć.
No warto by było.
Może na Allegro nawet gdzieś ktoś sprzedaje.
O. Może tak.
Może jest jakiś numer części, można po prostu gdzieś tam kupić. Dobra, nie... Szczerze, bez tego koła też da się żyć.
O.
My nie będziemy jeździć w trasę. Aczkolwiek jest taka szansa, że może całą ekipą pojedziemy gdzieś w trasę na obiad do Sopotu na przykład, nie? Co o tym w ogóle myślicie, co? Byśmy się całą ekipą tak wybrali, takim Peugeotem. O!
Tak, ta, ta półoś.
No, ale to trzeba o tym pamiętać. Zobaczymy w ogóle, po ile są te przeguby. Może się kupi przegub i się zrobi.
Może i tak.
Nie wiem, czy mi się chce nawet aż tak bardzo tutaj w ten samochód, wiesz. Ma wykonać swoje zadanie i tyle, no. I myślę, że do tego się sprawdzi w stu procentach, nie?
Z- zobaczymy, jakie ceny tego i tak dalej. Ci przy, przy takim samochodzie porobić to nawet w sobotę czy coś, to tak z, z ciekawości nawet coś innego niż...
Coś, coś innego. Coś innego, dokładnie.
Tak. No, spoko. Szkoda, że nie ma tej regulacji kierownicy. Jednak troszkę bliżej jakbym ją miał, a, a fotela do przodu przysuwać, to tak już nie ma co, nie?
Wysiąg, bo no to będziesz miał kolana pod ten, tutaj pod wajchami, nie?
No, no. A właśnie, pokaż jak z tym podłokietnikiem.
Też jest dobrze.
Fajnie.
Bo pan to mówi, że używał tego podłokietnika do tamtego fotelu.
Tak.
No tak,
Ja to lubię, jak można jeszcze kierownicę skontrolować tą ręką, nie?
Jak... No właśnie, tak żeby to było właśnie przyjemne, nie? O, ty, tu jest... Ty, jest tu regulacja góra-dół jeszcze. Yy, fotel pasażera, to jest petarda. Kurde.
Tak, tak się zaaferowałeś, że myślałem, że lędźwie pompujesz.
A, <laughs> tak. No i co, gitara, nie?
No fajnie, fajnie.
No dobra, drodzy widzowie, napiszcie, co o tym myślicie, żebyśmy całą ekipą tym Peugeotem pojechali gdzieś w jakąś traskę, na rybkę czy na cokolwiek. Każdy z nas wtedy by poprowadził ten samochód, nie?
No tak.
Czy taki content w ogóle wam się podoba na naszym kanale?
No takiego tripu jeszcze nie było w sumie jakiegoś.
A ekipa jest zacna, jest fajna atmosfera. Wszyscy młodzi, ja też. <laughs> Kto ty już, ty to już stara wyga jesteś, Kamil, powiem ci, w tym y, towarzystwie tak naprawdę, wiesz?
No.
To kurde tego.
No, najstarszy.
Najstarszy, słuchajcie, mechanior. <laughs> No dobra. Tym akcentem kończymy odcineczek. Wszystkiego dobrego. Cześć!